Dzień dobry. Witam Państwa po dłuższej przerwie. Dzisiaj chciałem zaprezentować mój najnowszy projekt inteligentnej sygnalizacji świetlnej, która dostosowuje się do aktualnego ruchu ulicznego. Założenie jest takie, że mamy ulicę przelotową z miasta w kierunku północ-południe, to jest ten kierunek. I dla tego kierunku ma być cały czas załączone światło zielone na wprost, chyba że ktoś będzie chciał skręcić drogę poprzeczną, co po lewej i po prawej stronie mamy strefę przemysłową, w której ludzie wyjeżdżają tylko w określonych porach. Chodzi o to, żeby niepotrzebnie nie przełączać świateł i tym samym nie robić korków dla osób, które chcą jechać czy wjechać do miasta. Ponadto również światło się będzie przełączać na zielone dla kierunków wyjazdowych, ktoś będzie chciał wyjechać z tej strefy. Jak również uwzględnione jest przejście dla pieszych. Te włączniki krańcowe tutaj mamy, reprezentują pętle indukcyjne, które są umieszczone w jezdni przed skrzyżowaniem, które wzbudzają nam przełączenie światła na zielone. Te z kolei odpowiadają za wykrywanie korków. W momencie, gdy mamy korek, światło dla tego kierunku przełącza się na czerwone, jednocześnie nie jest możliwe załączenie światła zielonego dla skrętu w lewo, w tą stronę. Uruchommy naszą sygnalizację. Łączymy się ze sterownikiem. Na razie sygnalizacja jest wyłączona. Załączamy. I tak jak mówiłem, dla kierunków na wprost załącza nam się światło zielone. Ktoś chce przejść przez jezdnię. Załączają się dla obu kierunków światła czerwone. Jednocześnie tu się zaświeciło światło zielone i proszę zwrócić uwagę, tu nam nie zaświeciła się strzałka do skrętu w lewo, tutaj też nie, natomiast tu się świeci i tu się świeci. Specjalnie zrobiłem takie blokady, aby nie doszło do sytuacji, w której ktoś zostanie potrącony na przejściu. Fakt, że przepisy zabraniają wjazd, że inaczej, należy się zatrzymać w momencie, gdy świeci się strzałka nowego skrętu przed sygnalizatorem i dopiero wtedy można skręcać. Niestety wielu kierowców o tym zapomina, no czego skutki niekiedy są naprawdę tragiczne. Podobnie będzie, gdy załączymy światło w kierunku północnym. Przejście dla pieszych.
Znowu nam się przełącza na czerwone. I tym razem nie świecą nam się strzałki do skrętu w lewo, w prawo w kierunku północnego, jak i z kierunku wschodniego. Światła się zmieniają na czerwone dla pieszych, ponownie zapala nam się światło zielone. Teraz wyobraźmy sobie, że ktoś chce skręcić z ulicy, głównej ulicy w lewo. Ta krańcówka nam symuluje pętlę indukcyjną. Przełącza nam się tu światło na czerwone. Jednocześnie zaraz zaświeci się światło zielone dla skrętu w lewo. Światło się świeci. Określony czas. I sygnalizacja nam ponownie wraca do stanu początkowego. Teraz Państwo zastanawiacie się zapewne, po co tutaj jest tyle tych krańcówek. Otóż wprowadziłem tutaj kilka stref, które nazywają się pętle indukcyjne. Chodzi o to, aby czas świecenia światła zielonego był uzależniony od ilości samochodów, które się ustawiły w danym kierunku. Po prostu, żeby światło zielone nie świeciło się zbyt długo i kierowcy jadący w kierunku poprzecznego tego kierunku nie musieli zbyt długo czekać, jednocześnie, żeby wszystkie samochody mogły przejechać. Załóżmy, że więcej osób chce skręcić w lewo niż pojechać prosto.